Jedzie Wania bez wytchnienia szukać w głębi wód pierścienia. Konik pędzi lasem, borem, niczym wiatr. I do wieczora 100 000 mil przebyli, nie marnując ani chwili. Brzeg już blisko, fala pluska. Wania słucha rad Garbuska.
Jeszcze 3 minutki biegu i znajdziemy się na brzegu. Stamtąd uda ci się chyba dostrzec cud dziw wieloryba.
Własnym oczom już nie wierzę. Zobacz! Dziw wieloryb leży. Boki w bruzdy ma poryte, często koły w żebra wbite. Cały ogon bór pokrywa, a na plecach wieś prawdziwa. Chłop na wardze pole orze, pod wąsami w gęstym borze młodzież wiejska na polanie urządziła grzybobranie.
Ból, ból, ból. Życzę szczęścia, mili bracia. Skąd i dokąd podążacie?
My, posłowie cud dziewczyny, cwałujemy w odwiedziny, wprost do słońca. Droga czeka nas nużąca do pałacu złotych bram.
Czy nie moglibyście tam spytać słonka ponad ziemią, kiedy ulży mym cierpieniom? Czy za jakieś cierpię winy? Czy też całkiem bez przyczyny?
Na to konik krzyknął w pędzie.
Dobro twoje mam na względzie.
Wpada do wsi, trzęsie grzywą i mieszkańców wszystkich wzywa.
Hej, słuchajcie mnie, włościanie, prawosławni chrześcijanie. Kto z was chce uniknąć zguby, komu własny żywot luby, niech na brzeg się szybko uda, bo tu zaczną dziać się cuda. Wkrótce morze tak się wzburzy, że wieloryb się zanurzy.
Biada!
Biada! Biada!
Biada!
Biada!
Biada!
Biada!
Wielorybie, znosisz męki i cierpienia za to, żeś bez pozwolenia raz wynurzył się z odmętów i 30 zjadł okrętów. Gdy je puścisz na swobodę, Bóg wybaczy ci w nagrodę.
Dziw wieloryb zadrżał cały, fale wokół zaszumiały i ze szczęk na wód odmęty wynurzyły się okręty. Płynąc rzędem pod żaglami z wesołymi wioślarzami.
A, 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 a. A, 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 a. O, o, o.
Kiedy wreszcie znikły w dali, ucichł gniewny pomruk fali. Dziw wieloryb uwolniony tak wywijać jął ogonem, że się fale znów skłębiły, po czym krzyknął z całej siły.
Mnóstwo skarbów mam tu w wodzie. W jaki sposób was nagrodzić?
Swym bogactwem budzisz podziw, lecz o inną rzecz nam chodzi. W wód głębinie zginął pierścień cud dziewczynie. Na nim właśnie, mówiąc szczerze, dziś najbardziej nam zależy.
Chętnie prośby twej wysłucham. Dam ci nawet kolczyk z ucha, zanim błyśnie promień świtu na brzeg. Pierścień przyślę ci tu. Wania, niosę wieści miłe, obietnice wypełniłem.
Machnął płetwą na głębinie i wyrzucił ciężką skrzynię, która spadła obok Wani.
No, jesteśmy skwitowani. Zanim jednak ruszę w drogę, wiedz, że zawsze ci pomogę. Spełnię wszystkie twe życzenia. Bądź zdrów, Wania. Do widzenia.
Cóż, kochany mój Waniusza, czas najwyższy w drogę ruszać. Trzeba dobrze się uwijać, bo już jutro termin mija.
Ja już nieraz chciałem podnieść skrzynkę małą, lecz mi siły brakowało. Nikt tu chyba nie poradzi. Ciężka, jakby do niej wsadził 500 diabłów nasz wieloryb. Minie czasu kawał spory, zanim z miejsca ją ruszymy.
Konik parsknął.
Zobaczymy.
Po czym Wania, jak kruszynkę, podniósł w górę ową skrzynkę i położył mu na grzbiecie.